Kurde, ten ziomek, co 5 lat temu byliśmy na ognisku. Witać się, nie witać? A ja go pamiętam. Dobra, przywitam się. Czemu nie pamiętam? Uj, ja pierdolę, co podnosiłeś tą rękę. Jesteś zjebem, gin, przepadnij. Nie poznał cię, jesteś zjebem. O, idzie moja matematyczka z podstawówki. Gdzie? Nieważne. Też mnie nie poznała, jesteś nikim, nikt cię nie pamięta. Czego ja kurwa wszystkich pamiętam? Dobra, w którą stronę teraz iść? Ta babka przejdzie za tą alejkę, facet wyjdzie za mnie. Żeby im wszystkim nie przeszkadzać, to ja się muszę cofnąć. O kurwa, sąsiad, co dzisiaj mówiłem, dzień dobry. Nie, czyli tam nie mogę. A może powiedzieć drugi raz dzień dobry? No nie wiadomo, no. Mówiłem mu o 7 rano, może już nie pamięta. Jak mnie nie pamięta i nie powiem, wyjdę na chuja. Jeszcze raz. Oni pójdą w prawo, żeby im wszystkim nie przeszkadzać. Dobra, to muszę stać w miejscu na razie. Muszę udawać zajętego. O kurwa, żytni. <laughs> Ale twarożek, ja pierniczę. Jest promocja? Jest promocja? Dobra, niepotrzebny mi twarożek, ale wezmę, bo ten facet się patrzy. Jak promocja, to trzeba brać. Chuj mi ten twarożek. 200 metrów dalej jedzie pani z wózkiem. Przygotuje się już do odsunięcia. Czy ona ma bezpieczną drogę do kas? Co ci ludzie robią? Przecież ona zaraz będzie jechać. A w ogóle nie zwracają na nią uwagi. Boże, ona wpadnie tym wózkiem. Czemu ci ludzie mają wszystkich w dupie? O kurwa, ale dostałem z łokcia. Przepraszam panią bardzo. Dobra, idę kupić to masło. Chuj, gościówka w miniówce, dobra. Będzie, że się patrzę na jej dupę. Tak wolno idzie. Dobra, idę w prawo. Typiara w leginsach. Jeszcze z typem. Dobra, idę w drugą stronę. Kurde, to ten ziomek, z którym ostatnio krzywo się przywitałem. Źle zbiłem stempel. Podejdzie to w tempo. Ten wstyd mi było przez tydzień. Wychodzę z tego sklepu.